Siema ludzie, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Słuchajcie, co dzisiaj będziemy robić? Mam dzisiaj taki plan, że zrobimy coś, czego nie było bardzo dawno na całym YouTubie. Nie no dobra, może nie całym, przegiąłem trochę. Nie całym YouTubie, ale polskim na pewno. Słuchajcie, zrobimy sobie dzisiaj coś, czego dawno po prostu nie było. A mianowicie dorobimy się troszkę, troszkę. Stop, stop, stop. Subskrybujesz mnie? Chyba nie, daj suba, dzięki. Mam dosyć sporo diamentów. Złota też mam całkiem fajną ilość. No i jeszcze bym kopał sobie coś innego, bo na przykład żelazo, bo żelaza w ogóle nie mamy. Ale bardziej myślałem głównie o emeraldach, tylko nie mam tu zbytnio gór, żeby te emeraldy właśnie szukać. Słuchajcie, patrzcie, jak ładny zachód słońca. Tam mam wyspę, na której sobie można chillować normalnie. Ale każdy zapomniał już o jednej innej rzeczy, mianowicie o mojej kopalni, która jest dokładnie w tym oto miejscu. I dosyć, chyba tylko raz jej na odcinku używałem, gdzie sprawdzałem, ile diamentów w niej ogólnie wykopię. Dzisiaj będziemy mieli dobre porównanie, będziemy kopać przez godzinę. Może nie chodzi tu o diamenty, ale chodzi tutaj głównie o surowce, przez co chodzi mi o to, żeby się po prostu dorobić. Oha, moby jakieś. Aha, takie moby. No to nice, wypadł ziomek, bo ja chcę iść spać, ała. Do tego filmu mam przygotowane też bardzo dużo nie, no dobra, nie bardzo dużo, ale wezmę sobie jakieś drewno, kochani, jeszcze, żeby w razie czego zrobić sobie, tu mamy Spale Garden, jeszcze po daily zostało. Wezmę sobie trochę tego, nie musiałem od razu z tego patyków robić, ale jeżeli będzie jakiś węgiel, to myślę, że sobie wezmę, bo tu już jak patrzyłem, ej, tutaj są jeszcze patyki. Jak patrzyłem tutaj, to nie ma zbytnio, więc wiecie co? Na minusowych kratkach i tak węgla nie będzie, więc... Ała, moje kurde, ja nie mam jedzenia w ogóle, zauważyłem. Dlatego pójdę sobie właśnie jeszcze węgiel pokopać, wiecie? W razie biorę jeszcze drewno, ten węgiel, który nakopałem. No i jeszcze biorę oczywiście shulker boxa, którego fajniej będzie sobie, myślę, opróżnić, żeby w razie W to miejsce jakby mieć. Ja nie chcę mi się tego na miejscu w razie W też oczywiście opróżniać. Wezmę sobie jeszcze może 48 jabłek, w razie jakby mi się marchewki skończyły, a jabłkami się nigdy nie żywiłem. Mogę sobie w sumie dać jeszcze jakieś ziemniaki do przepalania w razie czego. Nie mam węgla aż tak dużo. To dam sobie, nie wiem, trochę tutaj i tutaj tak. Niech się przepala, będziemy mieli przynajmniej co jeść. A my co? Schodzimy do tego cave'a przy okazji osobom, które są tutaj nowe. Patrzcie, jaki lizak. Pokażę, jak ten cave wygląda. Co to jest? Ja nie mogę, ja pamiętam, jak to budowałem. Dosyć, dobra, tam jest trochę węgla, ale patrzcie, jak tu w ogóle nie jest oświetlone. To ja przy okazji, jak będę tak sobie leciał, to sobie przy okazji będę oświetlać!
Nie pamiętam, żebym ja tutaj nie dawał drabinek. Zauważyłem, że ja tu chyba z dynamicznym światłem kopałem, bo nie ma tu w ogóle pochodni. Musiałem z Optifine'em jeszcze. Ale dobra, challenge sobie zacznijmy. Jest obecnie, kiedy to nagrywam, jest 19:02, dlatego ja sobie włączę stoper i co, godzinka kopania. Lecimy. Zaraz wam pokażę. Zaczynamy kopać i będziemy sobie lecieć przed siebie. Mam nadzieję, że znajdziemy coś fajnego. Tak nawet na start. Ja sobie dam tutaj do drugiej ręki te pochodnie i będziemy, myślę, lecieć. Jak nie mam, pamiętajmy, że nie mam też totemu już, więc... A mam 40 level, więc jeżeli zginę, to będzie nad czym płakać. No, nie zdziwmy się. <laughs> Dopiero co przekopałem. Macie kordy. Sita też kiedyś podawałem, ale macie. Oj, oj. <laughs> Szybko, jeden diament. No o nie, jeszcze są trzy inne. No ale to byłoby na tyle. Fajny początek, 5 diamentów z 3. No to co, lecimy sobie dalej. Lapis mnie nie obchodzi, tak szczerze. Bardziej mnie obchodzi żelazo i złoto. To wszystko, co potrzebuję. Mamy pierwszą lawę tutaj, pierwsze niebezpieczeństwo. Spróbuję sobie tutaj przyjść. A w ogóle o kurde. Na której ja wysokości kopię chcę sobie, bo sobie zapominam. Minus 58, dobra. Faktycznie na takiej wysokości teraz się pojawiają diamenty. Wolałem jak na 11 kratce chyba były, ale to jest przeszłość, to jest dawna przeszłość i tutaj tak średnio coś jest. No wracamy na szlak w sumie. I tu jest bardzo dużo lawy, gdzie nie zobaczysz, tutaj jest wszędzie lawa. Ja jestem w tym miejscu, gdzie była też ta lawa, ja nie mogę. Co tutaj jest? Naprawdę, tu jest dużo, dużo rzeczy bardzo. Dużo, dużo lawy. Ojoj, ojoj, co tu się dzieje w ogóle? Ja nie mogę. Ej, naprawdę, tej lawy jest tutaj zbyt dużo, mi się wydaje. Ej, cave, mamy cave'a, więc możemy sobie tutaj zaglądnąć, jak tutaj wygląda. Patrzcie, co jest? Patrzcie to, co jest? O, wow. Ej, dobra, macie kordy. Ojoj, co tu się... Ale tu jest rzeczy, może tu jeszcze coś będzie, co? No dobra, aż tak dobrze nie ma, ale i tak jest genialnie. Patrzcie, mamy tutaj ile diamentów. Dobra, będę kopał od razu 2 diamenty. No nie jest to najlepszy wynik, jeżeli tutaj, ale mamy jeszcze dwie kolejne rudy, jeszcze niezwiedzonego całego cave'a, złoto jeszcze mamy. Kolejne dwie rudy. I naprawdę nie wiedziałem, że będzie to tak wyglądać. A mamy jeszcze złoto, które ja bym proponował sobie dać gdzieś... Nie, to za to nie. Na główny pasek i jeszcze żelazo. Nie wiem, czy chcę żelazo faktycznie kopać, bo żelazo to nie jest takie super. Patrzcie, ile tych diamentów, co jest? <laughs> Ej, dobra, ten cave oddaje i co jest? Kolejne diamenty.
Kolejne diamenty, ojeju, ojeju, naprawdę. Jeszcze, jeszcze tu są. Co jest, jaka ruda tu jest? Co tu się dzieje? Co? Ile tu było diamentów? Ej, jak ktoś to policzył, to napiszcie, dam wam serduszko. 47 diamentów mam, a dopiero kopię 5 minut. Dosłownie kopię dopiero 5 minut, a ja już mam 47 diamentów, już mam więcej diamentów niż moje zapasy wcześniejsze. Ja nie mogę, to ile ja będę miał po tej godzinie? Ej, naprawdę, żebym miał więcej diamentów niż złota obecnie w ekwipunku, to wow. Ej, nie żałuję, wow. Nie wziąłem sobie wody, ale dobra. To nic, ojej, tu jeszcze więcej. No i to jest idea kopania, taka, właśnie, super, super, wspaniale. No to co, szybki timelapsik z kopania. Lecimy. No i mamy kolejne diamenty. Szczerze, 10 minut już kopię i totalnie żadnych diamentów nie ma tak tych, jest tych po prostu w tunelach, a tak to normalnie diamenty w cave'ie były i to fajna ilość, naprawdę. No to co, lecimy, kochani, dalej. Ja nie wiem, ludzie, co tutaj się dzieje w ogóle. Ej, mamy cave'a. Mamy fajnego cave'a, bardzo fajnego cave'a, tylko czy ten... Patrzcie, jakie równe. Tylko czy ten cave będzie serio taki fajny, jak go piszę na sam początek? Jak coś, redstone kopię tylko dla expa, żeby mi się kilof naprawił, bo nie przewidziałem tego problemu, że w pewnym momencie nam może kilof paść po prostu. I tak, cave, opłacało się do niego wejść, bo mamy diamenty i w tunelach naprawdę jest tragedia z tymi diamentami, bo totalnie, no nie ma, <laughs> nie ma po prostu. A mamy tutaj mineshafta, więc w mineshafcie może być coś ciekawego czasami.
Więc ja bym proponował sobie tutaj pochodzić trochę. Tu mamy jeszcze złoto, mamy diamenty kolejne, naprawdę. Ej, o wiele bardziej. I już mamy ponad staka. O wiele bardziej opłaca się chodzić po kopalniach niż po prostu kopać. Naprawdę, chociaż mi się wydaje, że obie te metody mogą być opłacalne, tylko trzeba mieć po prostu farta, nie? Oj, co się stanęło tutaj. Spokojnie, moi kochani. Tutaj muszę, może, a, ty, a bo to jest tutaj ten punkt już. Mamy redstone, sobie go wykopię dla expo oczywiście, bo tak sam sobie redstone mi zbytnio potrzebny obecnie nie jest. Chyba że może kiedyś, ale nie obecnie. To wtedy się będę martwił. Myślałem, że tu diamenty były. Chyba że faktycznie były. Nie, nie było diamentów raczej. Mamy małe zombie. Nienawidzę dziada. Nienawidzę dziada i już mnie podpalił. Już mnie podpalił. Kolejny. Czy tu jest jakiś spawner? To jest ten sam czy inny? Ej, naprawdę nie wiem, to jest ten sam czy inny. Ile was tu jest? Co? Tak, tu jest spawner! Tu jest spawner! Ej, dobra, ja mogę go kiedyś wykorzystać. Tylko kurde, pierw ja muszę rozwalić to wszystko. Co my tu mamy? Refa, a to w sumie wezmę sobie do sakiewki. I gunpowder. Ej, to gunpowder też sobie wezmę, bo z gunpowderem może być kiedyś cienko. Dlatego sobie go po prostu tutaj wezmę. Dobra, mamy tutaj chyba z tego co pamiętam był spawner pająków, dokładnie. I to jakich pająków? O nie! O nie, zaraz, zaraz zdechnę od nich. I na ile? Na ile? Dobra, to jest taki bardziej luźny poison. Wiedźma i mamy diamenty kolejne. Dobra, ten mi na pewno potrzebny nie będzie spawner. Więc sobie was mogę już kurde, ukatrupić. Tylko weźcie mnie nie róbcie, co? O, ty jesteś spokojny, ale i tak cię zniszczę, bo czuję w tobie zagrożenie. Mamy kolejne diamenty, które sobie oczywiście wykopię. No i co? 20 minuta niedawno wybiła przed chwilą w sumie. No i co? Jest na razie... Spodziewałem się lepszego wyniku. Znaczy, po tym pierwszym to spodziewałem się lepszego wyniku. Na początek właśnie myślałem... Nie! Ej, kolejny spawner? Można zrobić ekspiarkę na dwa spawnery. Zrobię sobie screena. O wow, tutaj nic ciekawego nie ma. Ej właśnie, czemu tu skrzynek nie ma w ogóle? Wytyfy. Dobra, kurde, przejdźmy sobie może tutaj jeszcze było coś, ale czy tu będą diamenty? No właśnie o to chodzisz tak średnio. No i taka lipa. Może tu jeszcze będzie coś, bo tutaj też nie chodziłem jeszcze, więc możemy poszukać. Tu mamy żelazo w ogóle, to ja sobie wykopię. Wcześniej tam znalazłem żyłę żelaza, więc w sumie git. Już mi się żelazo nie mieści. No widzicie, już mi się nie mieści. Oj, oj, wywaliłem siekierę, jak ja się teraz do niej dostanę? A, nie tak ciężko. Dobra.
Może będą jakieś diamenty, co? Nie, tak średnio. Tak bardzo średnio. No i z tego co wiem, to już będzie tyle z tego cave'a. No to co, trzeba zejść trochę niżej, mi się wydaje. To chyba, że jeszcze coś tutaj będzie. No nie wiem, no tak nie wydaje mi się. Tu ewentualnie coś, ale tutaj już jest wysoko dosyć. No właśnie. Dobra, to schodzimy niżej. Kochani, mamy kolejne diamenty. Tam się kopałem, nie pokazałem tego. Skręciłem tutaj na chunk border, bo tu jest chunk border. No i mamy diamenty. Dwa diamenty. Pewnie jeszcze będzie gdzieś tutaj. O właśnie, o tym mówiłem. No ale, no i tak w cave'ach jest o wiele lepszy wynik tych diamentów. Jeszcze sobie redstone dla expa wykopię. No i co? Lecimy dalej. Mamy jakiegoś cave'a i możemy sobie trochę pochodzić tutaj po nim. Trzymam kciuki, że mi się to w ogóle opłaci. No ale okej, tu może coś być w sumie, tylko nie jestem jeszcze przekonany, czy na pewno. Chciałbym z czymś wyjść z tego cave'a, bo w sensie nie wyjść tak, że na powierzchnię już, tylko chciałbym po prostu wyjść i kopać dalej, nie? Chyba, że ten cave będzie na tyle duży, że spędzę tutaj większość tego czasu, który muszę spędzić! Au. Dobrze, mam na tyle dobrego seta. Nie na upadki z wysokości, ale na lawę to idealnie. Nie jest po prostu tragicznie aż tak. Jest tylko źle, okej. Niestety zawiodłem się na tym cave'ie, ponieważ no nie znalazłem w nim nic takiego ciekawego, w sensie diamentów, bo złota trochę było, ale ja liczyłem właśnie na diamenty, a nie na złoto, jakby. Kurde, tu jest ta dziura, gdzie wpadłem. No co, skopujemy się chyba, no i szukamy dalej, tylko pierw muszę sobie chunk border znaleźć, bo wolę z nim kopać, bo tak to przynajmniej coś znalazłem. Mamy, dobra, no to kopiemy, nie? A właśnie, zapomniałem wam powiedzieć, 30 minuta kopania minęła. Myślałem, że będzie to trochę dłużej szło, ale jak leci tak dosyć, nawet nie najwolniej, to nie narzekam, okej, nie narzekam. Jeszcze drugie tyle. No to powodzenia. Widzowie, nie uwierzyć, co jest? Wow! Ale ruda macie kordy. Ej, ja tak patrzcie, ja tak i tak mówię, widzowie, nie uwierzycie, wykopuję i wow. Mamy sporą rudę diamentów. Se wykopmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Sześć diamentów w rudzie. Mamy prawie dwa staki, więc może do końca tego challenge nam się uda. Zostało nam około jakieś 20 ileś minut, więc szczerze są na to duże szanse dosyć. Ludzie, mamy kolejne diamenty, kilkaset kratek, nie, nie kilkaset, ale trochę kratek dalej mamy o nie, jednak trzy chyba diamenty, dwa diamenty.
No spodziewałem się lepszego wyniku, nie ukrywam. A mamy 43, brakuje nam trochę do staka, nie wiem ile, ale jesteśmy blisko, okej? Jesteśmy dosyć blisko, więc kopiemy, póki jeszcze mamy czas. Równo 20 minut do końca challenge'u, więc mi się wydaje, że jak się postaramy, to jeszcze dokopiemy tych dwóch staków, więc trzymajcie kciuki, ja szczerze trzymam. Kochani, zaczynało mi się nudzić, ale chyba mamy ósemeczkę, co jest? Mamy ósemeczkę? Niestety nie jest to chyba dziewiąteczka, ale ile wypadnie nam diamentów? Czy dopełni nam już tutaj te dwa staki? Nie, <laughs> 5 diamentów zabrakło, 5 kurde diamentów zabrakło, ale dobra, kopiemy, bo jest jeszcze duża szansa, zostało nam dokładnie 18, 17 minut, już 17 minut, więc jak znajdziemy chociaż rudę diamentu, która nie będzie pojedyncza albo podwójna może, to powinniśmy zrobić te dwa staki na luzie, zwłaszcza kiedy nam jeszcze tyle czasu zostało, więc no co, widzimy się, jak coś znajdę. Mamy jakąś lawę i widziałem, że chyba tam jest jakiś cave. O nie, o nie, o nie. Nie chcę, żeby nas zalało, tylko nie to. Sprawdzimy i tak, jest tu, jest coś. Nietoperz się przy okazji podpalił. Czy będzie ten cave warty uwagi, tak jak poprzedni? Poprzedni nie był w ogóle. Dlatego mam nadzieję, że będzie to jego totalne przeciwieństwo. Zobaczcie, jak to wygląda. Wygląda to fajnie. Wygląda to w ten sposób, jakby tu miało zaraz się pojawić taka fajna, jasno-niebieska ruda. Bo nie zapominajmy, że niebieski jest po prostu lapis, ale nie chodzi mi o niebieskie koszulki zombiaka, tylko chodzi mi o diamenciki, których ja tutaj na chwilę obecną nie widzę, a szkoda. <laughs> Powiedziałem to wtedy, kiedy mi tak przeleciał obok, nie? Ile my tu mamy? Jeden. Jeden diament też nam brakuje dosłownie do dwóch staków. Więc myślę, że jest to na luzie do zrobienia. No chyba że będę miał jakiegoś niefarta potwornego, jak nie tak dawno. Więc no zobaczymy. Zostało nam dokładnie 15 minut do końca. Więc no co, nie ma co, lecimy kopać, tylko muszę znaleźć wejście. Ej, będzie z tym problem delikatny, ale dobra. O, znalazłem. <laughs> Nieważne. No to co, trzeba sobie z F3 plus G i lecimy w tą stronę. O kurde, wykopałem, ale znalazłem diamenty i mamy już dopełnione dwa staki. Sobie wywalę już trochę deep slate'a, żeby sobie wykopać i mamy ponad dwa staki, więc naprawdę wynik tego diamentobrania jest super. Tak szczerze, nie spodziewałem się, że zdobędę aż tak dużo diamentów tutaj. Na początku myślałem, że to będzie coś lekko ponad stack, a nie Ponad dwa staki, to dosyć fajnie. I zostało nam jeszcze 13 minut do końca challenge'u. Wow. No to co, lecimy. Równo 10 minut do zakończenia challenge'u. O kurde, znalazłem jakiegoś cave'a tutaj, w którym jest zombiak w ogóle, lawa i woda. I lush cave, <laughs> co tu się dzieje w ogóle? Co to jest za cave chory, co jest? Dobra. Wyjdźmy sobie zobaczyć, czy tam w ogóle jest wyjście jeszcze? Co jest? Nie wiem. Dobra, zabijmy sobie tego zombiaka. Może będą jakieś diamenty, bo zostało nam kilka minut do zakończenia challenge'u. Nie wiem, jestem tak wykończony tym odcinkiem, że nie wiem, nie chce mi się liczyć. No ale jest już 57, a 02 kończymy, nie? Dobra. Dobra, aż tyle żelaza to ja nie potrzebuję. Czy coś my tutaj mamy? To jest moje pytanie. Raczej nie wiem. Zobaczymy. Nie wiem, po co ja to rozkopuję, skoro mogę sobie tak zrobić. Wow. Wow, niezły cave'ik. I mamy diamenty! Mamy diamenty albo diament. Dobra, wy powybuchajcie się albo w ogóle, nie wiem. Zgincie wszyscy, bo nie potrzebuję was tutaj. Jeszcze zombie, szkielet i kolejny zombie. Normalnie wszyscy tutaj się zbiegli. Jeszcze tam kolejny idzie. Naprawdę, tragedia, dobra. Wykopmy sobie tego diamenta, z którego wypadł nam diament jeden. Jeden. No nie, no serio, znowu ty. Znowu ty. Okej, tak, wysadź go. No nie. Dobra, weź go wysadź. No nie, ja zabiłem tego creepera, a mógłby wysadzić za mnie, ale zdech, więc końcowo wyszło na jedno. Czy mamy tutaj coś jeszcze? No panie, mamy jeszcze tam. To sobie pójdę po tego diamenta, bo to jest w sumie darmowy diament, którego łatwo będzie ściągnąć. A nie zostało wcale dużo do końca challenge'u, więc powykopuję sobie diamenty z tej jaskini i jeszcze tutaj, jakie tutaj, ej, ale ładne złoże, co jest? Ej, to złoże mi się podobało. Mamy 22 staki, 26 diamentów, więc no wynik jest super dla mnie, fajny, fajny, fajny. Biorąc pod uwagę to, ile na początku wzięliśmy, to faktycznie ten wynik nie robi jakiegoś aż tak gigantycznego wrażenia. No ale spodziewałem się, że będzie tego o wiele mniej, więc dla mnie jak najbardziej kozak. A ty idź sobie stąd. I diamenty, to jednak idę za tobą. A ten creeper to niech sobie wybuchnie tu. O, i zabiję go przy okazji. No ja sobie wykopię moje to, co mi się należy, prawda? No i kolejne 4 diamenty, mamy 38. Ej, jakby 3 staki się udało dobić. A nie, no za mała szansa, już taka mała szansa na to jest. 4 minuty zostały do końca challenge'u, więc naprawdę musielibyśmy znaleźć tak jak wcześniej, tylko każdy po 8.
Takie złoża byśmy musieli gigantyczne znaleźć, chociaż nie mówię jeszcze nic. Dobra, poszukajmy, może coś znajdziemy jeszcze. O, diamenty. I sobie to, no właśnie, o takich rzeczach mówię. Akurat na koniec trafiła nam się taka fajna, fajna jaskinia. Super, nawet ładnie wygląda, super jest. Może będą jakieś diamenciki jeszcze, bym przytulił bardzo, bardzo chętnie takie. No tylko, że za bardzo, za bardzo nie widzę, czy by tutaj były diamenty. No tak średnio, tak bardzo średnio. Zostały dwie minuty. 2 minuty do końca challenge'u. Mamy równo godzinę 20, więc jeżeli za 2 minuty nie znajdę diamentów, to to będzie nasz ostateczny wynik, to co mamy obecnie. Założę sobie elytrę, wezmę sobie fajerwerki zamiast tego złota i polecę sobie, może tak polatam i poszukam czegoś. Ryzykuję teraz bardzo, bo pamiętajmy, że nie mam totemu. Czy coś tutaj mamy? Nie, nie, nie mamy nic, totalnie nic tu nie ma. Wszystko powykopywałem. Dobra, kochani, to będzie chyba nasz ostateczny wynik w takim razie, bo nie widzę tu zbytnio więcej diamentów, a raczej wątpię, że coś znajdę, więc co, poszukam, pochodzę sobie jeszcze tak. O. Ale chyba, że na dole jeszcze coś będzie. Nie, nie będzie, nie będzie, nie będzie. To był głupi pomysł, żeby tu schodzić. Została nam prawdopodobnie, tak, została nam minuta ostatnia do końca challenge'u, więc jeżeli teraz nic nie znajdziemy, to o, patrzcie, jaka miła niespodzianka. Co jest? Ile diamentów? Ej, może się uda 3 staki? Nie, nie uda się. 3 staki! Ludzie, mamy 3 staki! 3 staki diamentów wykopaliśmy jeszcze. Nie wierzyłem w to totalnie! Ej, naprawdę w to nie wierzyłem, że nam się uda w takim czasie jeszcze 3 staki wykopać. Dobra, zostało kilka... Jakieś tam sekundy zostały, ale to już nieważne. Diamenty. Mamy kolejne diamenty. Co jest? Co jest? Taki wysyp teraz? Teraz taki wysyp? O wow, wow, dobra. Nie, już, jeszcze coś może? Jeszcze coś? Pozostało kilka sekund. Nie wiem dokładnie ile, ale zaraz będzie 0,2. Uwaga, czekajcie. Może coś będzie jeszcze. Szukamy, jeszcze chodzimy. Jeszcze chodzimy, chyba że nie. Czekajcie. No i już koniec, koniec czasu. Koniec, mamy totalny, no to jest nasz wynik. 3 staki i 6 diamentów. No, wynik jest super, <laughs> super. Sami napiszcie, czy ten wynik wam się po prostu podoba. Ty patrzcie, jaki tu jest cave. I ile tu byłoby diamentów. Szkoda, szkoda, że nie w tym czasie. Tu mamy kolejny diament. Ja pamiętam ten wynik, więc no w sumie sobie go wykopię, bo raczej już tu nigdy nie wrócę. No ale no szkoda, że nie znaleźliśmy tego wcześniej. To byśmy mieli teraz 3 staki i dzień diamentów. Patrzcie, tam jest creeperów. Daleko bardzo przekopałem się. Że muszę teraz lecieć elytrą. Ale zaraz, za chwilę będziemy. Dosłownie. Jestem tak daleko od domu, że nie wiem, jakim cudem ja to zrobiłem w ogóle.
Teraz widzicie ostateczny wynik tych 5 diamentów, nie bierzemy pod uwagę przez to, że je wykopałem później. Słuchajcie, dziękuję wam ślicznie za oglądanie, pamiętajcie, aby subskrybować kanał i widzimy się kiedyś tam, bo nie ma daily. Do zobaczenia, cześć, idę montować.